Witajcie, dzisiaj mamy kolejny test i tym razem zaczynamy już od tranzystorów. No i tutaj tak są te, te dwa y, kolejne testy też będą właśnie z tranzystorów, a raczej jeden kolejny. No co przedłużać, zaczynajmy. Dobra, test dziewiąty mamy. E, już tutaj o, mamy. E, zadanie pierwsze. Paweł narysował na kartce symbol tranzystora N P N i go podpisał. I tradycyjne zadanie, dlaczego rysunek Pawła jest błędny? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. I tak, albo Paweł źle podpisał nóżki, albo narysował zły symbol, albo że poprawne są odpowiedzi A i B, albo że inna odpowiedź. Yy, no tak, yy, już tutaj tylko włączę. O właśnie. Tu mamy bazę. To jest dobrze, bo, bo baza ma być w tym miejscu, gdzie jest yy, ten cały jakby yy, ta literka T. Kolektor też jest dobrze, bo on też, też był w tym miejscu i emiter też jest dobrze. Więc na pewno nie będzie to odpowiedź A, że są źle podpisane nóżki, no bo są dobrze. To teraz zobaczmy na symbol. Jaki my tu mamy symbol? Yy, no ja już od razu widzę, że ta strzałka w ogóle w tym miejscu nie powinna być, bo ta strzałka tak naprawdę powinna być w tym miejscu. No więc tak, więc yy, tutaj mamy źle narysowaną strzałkę, więc sugerujemy, że to jest po prostu zły symbol. Więc prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B. Mamy zadanie drugie. Prąd bazy tranzystora wynosi dziewięć dziesięciotysięcznych ampera, a jego wzmocnienie prądowe wynosi tysiąc dwieście. Oblicz prąd kolektora, zapisz obliczenia. Strasznie małe to wzmocnienie prądowe. Tam jedno zero mi się obcięło, ale spróbujmy to obliczyć w każdym razie nawet tak. Więc tylko wejdę na kalkulator. No i tak, jak wiemy, że, że yy, właśnie wzmocnienie prądowe to się równa prąd kolektora podzielony na prąd bazy. I teraz tak, co my wiemy? Wiemy, że prąd bazy wynosi dziewięć dziesięciotysięcznych ampera, a że wzmocnienie prądowe wynosi tysiąc dwieście, więc tak, więc możemy sobie przekształcić wzór i prąd kolektora to będzie, to będzie wzmocnienie prądowe razy prąd bazy, po prostu. Więc możemy zatem po prostu liczyć. No już coś, cóż przedłużać w końcu. Więc mamy tysiąc dwieście razy zero przecinek dziewięć. I wychodzi nam jaki wynik? jeden amper. Około jeden amper. A właśnie, tutaj mamy zagadkę. Dlaczego takie duże liczby? Przecież, przecież jak, jak my tam, jak my mierzyliśmy multimetrem, nie pamiętam, czy to pokazywałem, czy nie. W każdym razie jak się, jak, jak mierzy się multimetrem, to zwykle wychodzą wartości rzędu miliamperów, a nie amperów. No. A tu już mamy ampery, no jak to możliwe? No właśnie, po coś, po coś rezystory są, nie? My tam używaliśmy rezystora dziesięć kilo ohm bodajże. No dziesięć kilo ohm tam było, no to, to już jest do, do, dosyć duży opór, można tak powiedzieć. Więc on nam będzie ten prąd po prostu redukował.
I w efekcie będzie prąd rzędu miliamperów. No bo tak, gdyby był taki wielki prąd, to by się najprawdopodobniej skończyło po prostu uszkodzeniem diody L E D i naszego tranzystora. No oczywiście tego nie chcemy, więc dlatego używamy po prostu rezystorów. Dobra, mamy kolejne zadanie w takim bądź razie. Paweł zbudował obwód przedstawiony poniżej. Paweł podłączył baterię odwrotnie. Opisz, dlaczego tranzystor, yy, dlaczego obwód nie zadziała poprawnie. Weź pod uwagę tranzystory. To już ostatnie zadanie, więc możemy się nad tym skupić. Mm. No właśnie. Co my tutaj mamy? Najpierw, yy, najpierw w ogóle przeanalizujmy sobie tutaj, co my tu mamy. Mamy yy, kondensatory, mamy, mamy LEDy, rezystory, dobra. Okej, no to tak, jak podłączymy baterię odwrotnie, to na pewno wie, wiemy, że, yy, że diody L E D yy, będą podłączone zaporowo, więc to w ogóle, to w ogóle yy, nie będą działały. Yy, no właśnie, mamy tak samo kondensatory, one są spolaryzowane, więc jak je podłączymy odwrotnie, no to niestety wiemy, co się stanie, że po prostu nam wybuchną. A jak nam wybuchną, no to, to, to jest, to jest logiczne, że nam prądu nie będą przewodzić, więc w efekcie co? No do tego kolektora prąd nie dopłynie za, za żadne skarby, do tego kolektora prąd nie dopłynie za żadne skarby, więc, więc obwód nam nie zadziała, no bo przez tranzystory po prostu zwyczajnie prąd nie popłynie, no bo, no bo po prostu nie ma, nie ma jak, będzie po prostu obwód otwarty i nie popłynie po prostu prąd. No i w zasadzie to, to od cała filozofia. To już nic w zasadzie więcej nie trzeba, nie trzeba więcej tłumaczyć. No po prostu, że diody będą podłączone zaporowo, no a, kon-, a kondensatory tak samo, więc w efekcie prąd nie dopłynie do naszego tranzystora. Czyli w sensie, że od kolektora do emitera nie będzie mógł popłynąć prąd. Dobra, to chyba tyle, tak. Dokładnie to jest tyle. No więc możemy się pożegnać i widzimy się w następnym teście, czyli już jutro, i to będą już tranzystory Darlingtona. No to do usłyszenia.